I myślę też, że warto uświadomić sobie, że medytacja to nie jest żadne czary mary, to nie jest żadna magia, ani biała, ani czarna. To jest po prostu naukowo potwierdzony trening mózgu.
Zapraszam do podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego.
Dzień dobry, cześć. Ja nazywam się Wojtek Struzik, a ty słuchać będziesz kolejnego odcinka podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego, który nagrywam dla wszystkich zainteresowanych świadomym i efektywnym rozwojem osobistym. Nie wiem czemu w ostatnim odcinku mam wrażenie, że powiedziałem zupełnie coś innego. Dzisiaj odcinek solowy, kolejny odcinek, jak mówię często, z pobudek egoistycznych nagrany, dlatego że temat mnie szalenie interesuje, a tematem dzisiejszego odcinka jest medytacja. I myślę, że kiedy ktoś powiedziałby na głos słowo medytacja właśnie, to wiele osób wyobraziłoby sobie człowieka, osobę, postać, która siedzi w takiej pozycji kwiatu lotosu, zamkniętymi oczami, gdzieś pewnie na szczycie góry, jeszcze pewnie w mnisich szatach. I pewnie jest to związane z tym, że bardzo wiele takich stokowych fotografii, czy fotografii, zdjęć w internecie, które wyskakują po wpisaniu w wyszukiwarkę słowa medytacja, właśnie podobnie wyglądają. I dzisiaj chcę, bo z jednej strony oczywiście, że te obrazy są trochę uzasadnione, jednak medytacja to zdecydowanie coś więcej niż tylko trwanie w takiej pozycji, o której mówiłem, medytowanie przez wiele godzin, bo pewnie z tym się też kojarzy medytacja. A to jest coś, co jest, można powiedzieć, dość błędnym wyobrażeniem. I oczywiście, że pewne odmiany czy pewne rodzaje, sposoby, techniki bardziej medytacji mogą trwać długo, jednak ja chcę dzisiaj skupić się na czymś znacznie prostszym i myślę, że ten odcinek jest głównie dla tych, którzy chcą zacząć albo wrócić do medytowania i potrzebują jakiegoś impulsu, być może jakiejś inspiracji czy pewnych dowodów na to, że warto medytować. Otóż warto. I na wstępie powiem, że pewne badania mówią o tym, że już po 8 tygodniach regularnego medytowania na trwałe zmienia się struktura naszego mózgu. Następuje dobra, nie z przymrużeniem oka, ale dobra zmiana w naszym mózgu. I dziś właśnie opowiem o tym, co nauka mówi o medytacji, jak ta medytacja wpływa na ciało, na psychikę oraz jak zacząć, nawet jeśli tego nigdy nie robiłeś, nie robiłaś, czy powiedzmy, może nie masz na to czasu.
Medytacja to trening uwagi, to trening świadomości, to narzędzie, które obniża stres. Potwierdzają to liczne badania opublikowane chociażby na łamach Journal of the American Medical Association. Medytacja również poprawia koncentrację. Sam często korzystam właśnie z takich technik medytacyjnych, żeby poprawić swoją koncentrację i to też udowodnili wielokrotnie naukowcy, badacze, osoby, które interesują się tym zjawiskiem, chociażby badania, które są czy były przeprowadzane na Uniwersytecie Kalifornijskim. Ale też, co jest, myślę, sporym zaskoczeniem dla niektórych, medytacja może również spowolnić starzenie się komórek, ale o tym powiem więcej trochę później. Zacznę od tego, aby przybliżyć Ci kilka takich chyba najbardziej popularnych technik medytacji. Pierwszą z nich będzie medytacja mindfulness, medytacja uważności. Taka obserwacja bieżącej chwili bez oceniania, bez odnoszenia się do czegokolwiek. To jest takie skupienie się na przykład na oddechu, skupienie się na dźwiękach, na otoczeniu właśnie po to, aby być uważnym w tej chwili, w której medytujesz. Ta medytacja, myślę, że będzie głównie czy najchętniej wykorzystywana przez osoby, które są częściej zestresowane czy mają kłopot z natłokiem myśli. Tutaj w ramach tej medytacji uważności jest też taki program MBSR, czyli taki Mindfulness Based Stress Reduction i to jest taka technika, taki zestaw ćwiczeń, program, jak powiedziałem, opracowany przez pana Johna Kabat-Zinna i jest on założycielem między innymi kliniki redukcji stresu, a badania, które były przeprowadzane na jednym z uniwersytetów, teraz już nie pamiętam, mówiły o tym, że ta technika zmniejsza objawy lęku u uczestników tego programu nawet o 58%. To bardzo dużo. Drugą również popularną metodą, która wywodzi się z buddyzmu, jest medytacja metta, czyli medytacja życzliwości. I ona polega na rozwijaniu miłości, czy takiej miłującej dobroci wobec nas samych, ale także wobec osób nam bliskich, czy wobec innych generalnie istot ludzkich. I ta medytacja jest świetna dla tych, którzy uważają lub mają trudność w relacjach, lub na przykład mają niską samoocenę. Ta medytacja praktykowana często, regularnie, zdecydowanie poprawnie wpłynie, czy dobrze wpłynie na takie osoby. Trzecim rodzajem czy techniką medytacyjną będzie medytacja transcendentalna, czyli takie powtarzanie mantry w celu osiągnięcia takiego głębszego stanu relaksu, głębszej medytacji.
Ta z kolei technika służy wszystkim, którzy szukają redukcji stresu, którzy szukają relaksu, którzy szukają odprężenia. Myślę, że to są takie trzy podstawowe, oczywiście samych technik medytacyjnych jest zdecydowanie więcej. Natomiast myślę, że na początku warto zacząć, jeśli nie miałeś jeszcze nigdy okazji zacząć medytować, to dobrze jest zacząć od medytacji, tak zwanych medytacji prowadzonych, bo to będzie chyba najprostszy sposób na to, aby rozpocząć przygodę właśnie z medytacją. Te medytacje prowadzone świetnie wprowadzają w stan rozluźnienia, w stan relaksu, ale również pomagają się lepiej skoncentrować, czy przygotować na przykład na dobry sen, na dobry, relaksujący sen. Wystarczy wsłuchać się wtedy w głos lektora i po prostu podążać za instrukcjami, które on odczytuje czy mówi w ramach takiego projektu czy programu medytacji prowadzonych. Ja preferuję, ponieważ bardzo lubię medytacje prowadzone i zdecydowanie lepiej sprawdzają się one u mnie, niż gdybym sam koncentrował się na... Ale to też robię, ale najchętniej generalnie sięgam właśnie po medytacje prowadzone. Preferuję głosy o barwie ciepłej, preferuję głosy o niskim tonie, przeważnie męskie, chociaż nie zawsze, są też bardzo przyjemne w odbiorze głosy kobiece, natomiast zdecydowanie chętniej wybieram głosy męskie. Ja z kolei korzystam też z medytacji w języku angielskim, jakoś tak się już przyzwyczaiłem, ale też coś, o czym powiem na końcu, myślę, że może pomóc tym, którzy na przykład mają z tym problem, czyli nie chcą słuchać medytacji w innym języku. Dlatego zostań ze mną do końca, tam będzie coś, co może Ciebie zaciekawić. Znowu wrócę do swoich doświadczeń, bo kiedy sam zaczynałem, to zastanawiałem się, jak długo powinienem medytować. Ile taka medytacja powinna trwać? Czy to właśnie zgodnie z tym wyobrażeniem, że powinienem siedzieć godzinę w pozycji kwiatu lotosu, czy może wystarczy kilkanaście czy kilkadziesiąt minut? Otóż dla osób, które początkują, wystarczy nawet 3 do 5 minut. Myślę, że maksymalnie nawet z takich dla osób właśnie początkujących 10 minut to będzie naprawdę wystarczający czas na taką codzienną medytację. A badania, które były opublikowane na łamach Psychological Science bodajże w 2018 roku, pokazywały, że nawet taka właśnie 10-minutowa medytacja, ale regularna, znacząco poprawia koncentrację. Dla bardziej zaawansowanych z kolei myślę, że istotne, czy może nawet oczywiste dla niektórych będzie wydłużenie tego czasu medytacji 20-30 minut. To będzie świetny czas. Na przykład wspomniany wcześniej program MBSR, czyli ten Mindfulness Based Stress Reduction, to jest taki program, w którym sesje są około 45 minut, więc myślę, że to też pokazuje, że dla tych bardziej zaawansowanych dłuższa medytacja jest ok. Chyba w którejś z książek Osho, też takiego nauczyciela medytacji, czytałem, że jeśli nie masz czasu na medytację, powinieneś medytować długo. Kiedy masz czas na medytację, medytuj krótko.
Pewnie gdzieś do tego wrócę, gdzieś to znajdę i postaram się przytoczyć bardziej poprawnie. Natomiast chcę Ci też powiedzieć, jakie efekty może dostarczyć praktyka medytacji, bo dobre zmiany, o których wspominałem trochę na początku, dobre zmiany w mózgu, to takie badania, które potwierdzają wpływ medytacji na nasz mózg, to badania pani doktor Sary Lazar. Myślę, że możesz znaleźć jej wystąpienia na przykład na TEDxie. Gorąco namawiam, żeby posłuchać o tym. Ale te badania wykazały, że po 8 tygodniach medytacji nasza kora przedczołowa, czyli ta część mózgu odpowiedzialna za decyzję, robi się grubsza, robi się mocniejsza, a z kolei ciało migdałowate, czyli to centrum strachu, kurczy się. Czyli to jest ta trwała zmiana w naszym mózgu, korzystna zmiana w naszym mózgu. Jak powiedziałem, warto też obejrzeć ten materiał na TEDxie pani doktor, a ja podlinkuję w opisie tego odcinka podcastu, żeby łatwiej było ci do tego trafić. Inną, myślę, że istotną czy korzystną zmianą, czy wpływem medytacji jest po prostu odporność na stres. Duże badanie, taka metaanaliza z Nature Review Neuroscience potwierdza, że medytacja obniża skutecznie poziom kortyzolu nawet 30%. Przypomnę, że kortyzol jest to hormon stresu, który oczywiście, że jest dla nas bardzo potrzebny, jest istotny i może dobrze działać, o czym mówiłem wielokrotnie w podcaście, ale trwały czy trwale wysoki poziom kortyzolu jest też, czy może być destrukcyjny dla naszego organizmu, o czym też oczywiście mówiłem, może wpłynąć na stany zapalne, na wywołanie depresji. Z kolei depresja jest pewnego rodzaju stanem zapalnym, o czym niektórzy naukowcy mówią. Inną, trochę pewnie zaskakującą, korzystną zmianą, jaką w naszym organizmie mogą wywołać medytacje, będzie spowolnienie starzenia, co jest teraz, myślę, bardzo na topie, taki aging, tak? Czyli co zrobić, żeby żyć długo, o czym też nagrałem ostatni odcinek podcastu. Badania pokazują, że medytacja, czy osoby, które medytują, mają skłonność do wydłużania, czy też spowolnienia skracania telomerów, czyli takich końcówek chromosomów, których skracanie wiąże się właśnie ze starzeniem. Dlatego warto, z wielu powodów warto medytować. A jednymi z takich najprostszych objawów, korzystnych objawów dotyczących medytacji, takich objawów, które możesz szybko zaobserwować, są z pewnością właśnie efekty obniżenia kortyzolu, podniesienia poziomu skupienia praktycznie zaraz po zakończonej sesji medytacyjnej czy medytacji. To jest takie natychmiastowe też opanowanie napięcia, stresu, w zależności od tego, w jakim celu uruchamiasz swoją aplikację, czy swoją medytację prowadzoną, czy w jakim celu zaczynasz medytować. Myślę, że niektóre medytacje w połączeniu z afirmacjami, z ćwiczeniami oddechowymi pomagają bardzo dobrze zacząć dzień. Inne z kolei na przykład odzyskać energię. A jeszcze inne, z których ja też chętnie korzystam, wyciszają wieczorem czy późnym popołudniem i pomagają zasnąć, a później tak naprawdę pomagają dobrze spać. Mam nadzieję, że przekonałem Cię do tego, że warto zacząć medytować, czy wrócić do medytowania, jeśli już miałeś, miałaś takie przygody. Dlatego przypomnę tylko, jak warto zacząć. Warto wybrać na przykład jedną technikę i testować ją przez na przykład tydzień. Może to być mindfulness na jakiejś aplikacji, na przykład aplikacji Headspace. Ja korzystam najczęściej z medytacji dostępnych w aplikacji Oura Ring, czyli w tym moim pierścieniu, który nie tylko pomaga mi mierzyć jakość snu, ale także właśnie poziom stresu i paru innych rzeczy. Ale też testowałem też inne aplikacje jak Calm czy Balance na przykład. I bardzo często, głównie w tej aplikacji Oura Ring, korzystam z medytacji przed samym zaśnięciem. Wiem, że mam zapędy do bycia gadżeciarzem, ale też kupiłem specjalne słuchawki, które nie przeszkadzają w trakcie, kiedy już zasnę. Inne słuchawki bardziej uwierają, szczególnie nauszne. Te mieszczą się pięknie w małżowinę uszną, ale nie jest to lokowanie produktu, tylko chcę powiedzieć, że można fajnie zasnąć z medytacją czy z jakimś programem usypiającym na przykład. Kolejnym punktem istotnym, myślę, żeby zacząć, czy takim namawiającym, czy pomagającym może zacząć, to będzie znalezienie w miarę stałej pory, o której czy kiedy możesz medytować. Na przykład, szczególnie na początku, może to być rano zaraz po przebudzeniu. Tu z kolei badania mówią o tym, że poranne praktyki medytacyjne zwiększają koncentrację, co też mogę potwierdzić często też po przebudzeniu. Robię pierwsze czynności związane z higieną dnia i na przykład siadam na chwilę w fotelu i puszczam sobie medytację. W trakcie medytacji, co może niektórym utrudniać medytację czy powrót do medytacji, to są myśli, po prostu, które się naturalnie pojawiają i tutaj warto zapamiętać sobie coś takiego, żeby z nimi nie walczyć, że to jest zupełnie normalne, że te myśli się pojawiają, że one są pewnego rodzaju dystraktorami, takimi rozpraszaczami, natomiast w trakcie medytacji po prostu trzeba im pozwolić się pojawić. Na chwilę niech ta myśl zagości w głowie, a później niech po prostu z tej głowy nam przejdzie i pojawi się kolejna myśl i znowu ją puszczamy dalej i tak dalej, i tak dalej. Wracamy do koncentrowania się na punkcie albo na dźwięku odgłosu, albo na jakimś innym dźwięku, muzyce, którą sobie puszczamy na przykład do medytacji, jeśli to nie jest medytacja prowadzona, o której mówiłem. Myślę, że czasami też bez aplikacji, ja z kolei tak staram się robić, zaczynam praktykować ćwiczenia oddechowe, koncentrując się na oddechu, na na wciąganym powietrzu, na wydychanym powietrzu. Myślę, że ta koncentracja na oddechu jest właśnie elementem medytacji i mnie pomaga bardzo, na przykład w powrocie do koncentracji, w powrocie do skupienia się nad jakimś projektem, nad jakąś rzeczą. Ja medytuję o różnych porach dnia, często rano, jak wspomniałem, ale też bardzo często wieczorem puszczam sobie medytację, która pomaga mi zasnąć. To mówiłem też przy okazji słuchawek, które nie uwierają. I myślę też, że warto uświadomić sobie, że medytacja to nie jest żadne czary mary, to nie jest żadna magia, ani biała, ani czarna. To jest po prostu naukowo potwierdzony trening mózgu. Od, myślę, że setek, jak nie tysięcy lat praktykowany w różnych częściach kraju, w różny sposób, kraju, <laughs> świata, globu. I myślę, że jeżeli zaczniesz już dzisiaj od chociażby 3-5 minut, to dosłownie za kilka tygodni twój organizm ci podziękuje. A jeśli szukasz z kolei jakiegoś łatwego startu, to poszukaj różnych aplikacji w twoim smartfonie czy w twoim urządzeniu, z którego korzystasz. Może to być Insight Timer, albo może być Calm, albo może być Balance. Jeśli masz Oura Ring, to po prostu znajdź, to jest chyba takie kółeczko z napisem Explore i tam są różne medytacje. A teraz dla tych, którzy byli ciekawi, dlaczego mówiłem, żeby warto zostać do samego końca. Chcę cię zaprosić do posłuchania moich medytacji, medytacji, które nagrałem specjalnie dla ciebie. To jest takie spełnienie trochę mojego marzenia, trochę mojego celu. Od wielu miesięcy, już nie mogę powiedzieć tygodni, od wielu miesięcy nosiłem się z takim zamiarem, żeby nagrać medytację, ponieważ jest to pewnego rodzaju wyraz wdzięczności do medytacji, który sam doświadczam. I w tych pierwszych medytacjach znajdziesz taką medytację na dobry dzień, znajdziesz medytację na świadome oddychanie i znajdziesz też medytację na dobry sen. To są takie pierwsze medytacje, które nagrałem, dlatego bardzo mi zależy, jestem ciekaw twojej opinii, twojej informacji zwrotnej co do tego, jak one brzmią, czy spełniają swoje założenia, czy pomogły tobie w trakcie słuchania osiągnąć rezultat. Czy chciałabyś posłuchać więcej takich medytacji, jakich medytacji, czy z dźwiękiem, czy bez dźwięku, czy tylko z samym głosem mnie jako osoby, która jest pewnego rodzaju lektorem wtedy w takim programie medytacyjnym, w takiej medytacji. Dlatego bardzo mi zależy, napisz proszę komentarz tutaj pod tym filmem na YouTubie albo na przykład w aplikacji Spotify, gdzie jest też taka możliwość i daj znać, co myślisz o tych medytacjach, które dla ciebie przygotowałem.
Gorąco zachęcam też do tego, aby praktykować medytację najlepiej regularnie. Jeśli z różnych powodów nie jest to możliwe, to po prostu próbuj to robić możliwie często, wtedy, kiedy masz czas, kiedy najłatwiej będzie ci dostrzec też różnice, zarówno te zaraz po samej medytacji, ale te, jeśli będziesz medytować regularnie, to te, które przyjdą z czasem. A dzisiaj dziękuję Ci za obejrzenie, dziękuję za wysłuchanie tego odcinka podcastu i tradycyjnie zaproszę Cię do śledzenia go, do subskrybowania, bo już za tydzień kolejny nowy odcinek podcastu Rozwój Osobisty dla każdego. Wszystkiego dobrego.
Rozwój Osobisty dla każdego.